Hejeczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spędzimy sobie razem mój dzień w pracy oraz dzień w szkole, takie dwa w jednym. Dostałam ostatnio komentarz: ej, to Ty chodzisz do szkoły czy pracujesz? No ja mam dwa w jednym, moi drodzy. <laughs> Co pewnie Wy już o tym wiecie, bo to był komentarz od kogoś, kto ewidentnie mnie nie, obserw- nie subskrybuje, bo na YouTubie są subskrypcje, nie obserwacje. Teraz jestem już w pracy, w ogóle prawie nie zdążyłam na autobus, ale by była dupa, bo dzisiaj jeszcze mam taki dzień, gdzie będzie w chu i trochę roboty, bo mam bardzo dużo zamówień, znaczy nie ja, tylko no, praca, firma. E, mamy bardzo duże zamówienie, więc dzisiaj będzie dużo roboty. Dlatego ja korzystam z tego, że przyszłam wcześniej do pracy i mam jeszcze piętnaście minut do wybicia równej szóstej, o której teoretycznie moja, moja zmiana się zaczyna. I zjem sobie teraz śniadanie oraz napiję się trochę kawy, bo potem wiem, że do godziny dwunastej nie będzie na to czasu. No może do jedenastej trzydzieści, jak dobrze i szybko nam pójdzie. I zrobiłam sobie wczoraj taki deserek i w ogóle plan był taki, że miał być kraker z masłem orzechowym, banan, kraker z masłem orzechowym i banan, ale plan był taki, że to miało zająć tylko tyle, a zajęło to prawie całe pudełeczko i tego skyru to jest tutaj najmniej, ale mam nadzieję, że to będzie dobre, bo jadłam ostatnio takie połączenie właśnie krakersa, banana i tego kajmaku. No i to było bardzo dobre i sobie myślę, że kurczę, kajmaku nie mam, też nie chcę kupować kajmaku dla jednego deserku, bo to się potem zepsuje. I pomyślałam, że spróbuję to zrobić z masłem orzechowym. Jestem ciekawa, czy to będzie dobre. Jak na razie niewiele z tego spróbowałam, ale zapowiada się dobrze. Kurczę, chciałabym to jakoś wymieszać, ale ledwo się dokopałam do tej pierwszej warstwy, więc podejrzewam, że tego nie wymieszam. Zrobiłam sobie kawę w proszku w ogóle, bo jeszcze nie mamy tutaj ekspresu. I powiem Wam, że jeśli szukacie kawy w proszku, to jak na razie ta jest najlepsza, bo smakuje prawie jak kakałko, więc jest mega, mega dobra. Ja teraz jem, piję kawę trochę, bo na pewno całej nie wypiję i biorę się do roboty. Też się trochę nie śpieszę jak na razie, bo mam trochę niewyrośnięte ciasto, więc mam nadzieję, że jak mu dam jeszcze chwilę, to one troszkę podrośnie.
Zjadłam sobie kanapeczkę, w ogóle to jest moja totalna obsesja, ta kanapka i ta pinsa, którą tutaj mamy. Ona jest z grzybkami Houdini albo Houdini, nie wiem do końca, jak to wymówić. I takim włoskim salami, no po prostu cudo, skradła moje serce, do tego jest czerwona cebula, więc I love. Przepadłam i mamy też taką kanapeczkę i pinsę i kanapeczkę sobie zjadłam, a pinsę se wzięłam do szkoły, żeby zjeść potem, bo nie wracamy do domu, dzisiaj jesteśmy cały dzień na Bielsku, bo ja zaraz po pracy nie idę do szkoły, ale idę do kawiarni. Taki mam plan, tam się chcę trochę pouczyć, popracować i dopiero potem pójdziemy do szkoły. Mam dzisiaj trzy godziny lekcji, jeśli dobrze pamiętam, i do tego sprawdzian z geografii, więc wzięłam seteczkę, o tak, i trochę sobie poczytam, bo dzisiaj nie mamy zbyt dużego ruchu. No i tutaj siedzimy jeszcze chyba pół godziny, jest trzynasta trzydzieści, nie, trzynasta dwanaście, no to troszkę około godzinki. W ogóle powiem Wam, że dzisiaj tak leje, tak pada, a ja sobie nie wzięłam żadnego parasola i o masakra, bo ja mam nadzieję, że moja kurtka nie przemoknie i że mój plecak, który jest skórzany, też nie przemoknie, bo ja tam mam laptop i jak mi przemoknie, to będzie dupa. A na szczęście nawet jak pójdę do kawiarni, to raczej gdzieś blisko, a szkołę też mam blisko, więc e, z tym nie ma problemu. Powiem Wam, że no dzisiaj dużo się działo, ale tak na spokojnie w miarę udało nam się ze wszystkim wyrobić. Znaczy udało się wyrobić z tym najważniejszym, bo z paroma rzeczami się nie wyrobiliśmy, ale tak było spokojniej. Bałam się, że będzie większe zamieszanie, bo ostatnio jak robiliśmy kanapki, to było ogromne zamieszanie, a dzisiaj to już może też kwestia tego, że robiliśmy już kilka razy, a tamten wtedy to był pierwszy raz, no to dzisiaj już było tak spokojniej, więc się z tego powodu bardzo, bardzo cieszę. W ogóle powiem Wam, że mam, nie wiem, czy Wam to już mówiłam, ale mam legalne pozwolenie na nagrywanie w pracy, więc y, jestem happy, co prawda nie wiem, czy o takie nagrywanie chodziło, ale mogę nagrywać, bo nagrywam content tutaj dużo, zdjęcia i tak dalej i nawet mówią, że mogę to robić, żebym robiła więcej, więc jestem mega happy, bo nie dość, że ta praca sama w sobie jest fajna, to jeszcze mam dodatkowy aspekt, że mogę gdzieś tam rozwijać się na płaszczyźnie social medii, na którym wcześniej bym się nie mogła rozwijać, bo ja też czasami robię sprzedażowe rolki, ale sprzedaję produkty cyfrowe, a to jest troszkę coś innego, więc e, mega, mega się jaram, że mogę sobie coś ponagrywać, porobić zdjęcia, pomontować i że mam w to jakiś wkład. Mega, mega mnie to cieszy, tym bardziej, że lubię działać w social mediach. To
Like a soul, see against me, baby, I know it's that me espresso.
Sorry, że się do Was nie odezwałam zaraz po powrocie do domu, ale e, no jak wróciłam, od razu zaczęłam się rozpakowywać, gadać z mamą, później poszłam się umyć i tak jakoś nie było czasu, żeby wziąć telefonu i do Was zagadać. Tak więc po pracy poszłam sobie do kawiarni, gdzie spędziłam około godzinę, ucząc się na geografię i ogarnęłam w końcu mojego Instagrama. Ostatnio mam trochę mało czasu na niego, muszę to jakoś bardziej zorganizować. Mm. Potem poszłam do szkoły, zaliczyłam geografię, jestem zadowolona z tego, jak poszedł mi ten sprawdzian. Wydaje mi się, że czwórka będzie na spokojnie. Fajnie by było, jakby była piątka, ale nie wiem, czy aż tak dobrze mi poszło, ale czwórka wydaje mi się, że na luzie będzie. I potem miałam dwie godziny polskiego i niestety chyba z tego, co kojarzę z lekcji, Wam nic nie nagrałam, wybaczcie mi, ale na sprawdzianie nie używałam telefonu. A potem na polskim jednocześnie starałam się skupić na lekcji oraz robiłam sobie wstępne notatki z chemii, bo jutro mam kartkówkę z chemii, na którą też teraz będę właśnie się uczyć i przepisywać, bo zrobiłam sobie wstępne notatki na laptopie, ale muszę sobie zrobić jeszcze takie prawdziwe w, na kartce, bo o ile na przykład geografię mogłam sobie wydrukować, to chemii już nie mogę, bo są różne te takie, wiecie, wzory i tak dalej, gdzie na komputerze nie do końca się je da tak przerysować, jak się powinno. O, bo ja nie mam takiego, wiecie, jakby laptopa czy coś z jakimś rysikiem albo z jakimś programem do rysowania i zawsze takie rzeczy jest mi ciężko i muszę kombinować i wolę sobie to zrobić na kartce, żeby przez to moje kombinowanie nie pomylić się podczas pisania. Więc teraz jest plan taki, że będę pisać. Ogółem mamy dobry czas, więc jestem dobrej myśli, że, że uda mi się iść spać o w miarę takiej normalnej godzinie. Mm, jeszcze bym chciała sobie zrobić journaling na pełnię, bo dzisiaj spełnia w pannie w moim wspaniałym, kochanym, najlepszym znaku. Ale to też mogę sobie zrobić jutro, może jutro będę miała trochę spokojniej. No i to w sumie tyle. Teraz będę siedzieć i pisać, a potem lecę spanko. No i w sumie odezwę się pewnie do Was dopiero jakoś jutro. Dostałam chyba jakiegoś objawienia. Zrozumiałam chemię, to jest cud. Naprawdę zrozumiałam, o co w tym chodzi i chyba nauczyłam się rozróżniać alkeny od alkinów i alkenów? Nie umiem tego odmieniać, ale umiem to rozróżnić. Jak zobaczę liczbę, w końcu ogarnęłam, jak się to rozróżnia. Ja Wam powiem, że jak ja to robiłam na lekcji, jak ćwiczyliśmy, to ja podziwiałam osoby, które to rozróżniały, bo patrzyłam na te trzy tabelki i miałam takie, jak wy widzicie różnicę, jakby mi się to wszystko mieni w oczach i dostałam olśnienia. Ja też załapałam, jak się to rozróżnia, więc jest super. Mam notatki skończone. Teraz to tylko zapakować I jutro kilka razy sobie przeczytać przed lekcją. Pewnie też kilka osób będzie mnie pytać, o co chodzi w tym, więc też sobie przy okazji to przećwiczę, bo będę to powtarzać. I ja już wiem, że się z Wami żegnałam, że widzimy się jutro, ale jakoś poczułam potrzebę pochwalenia się tym, że ogarnęłam chemię. Tak więc teraz już tak naprawdę widzimy się jutro, bo dosłownie teraz e, kładę się spać i idę spanko, więc dobranoc.
Hejka, witam Was w kolejnym dniu. W ogóle powiem Wam, że nie wyrobiłam się na jeden autobus, teraz idę na drugi, bo co prawda wstałam na czas, ale zamiast wstać i zacząć się ogarniać, bo miałam idealnie tyle czasu, ile potrzebowałam, to ja sobie wchodzę na Instagramka, przeglądam powiadomienia, odpisałam koleżance i tak sobie leżę, patrzę w sufit i wstałam dopiero o siódmej, gdy miałam wychodzić, więc teraz idziemy na drugi autobus i tak wygląda mój outfit, sweterek, spodnie i lecimy.
Wróciłam już do domu. Dzisiaj w szkole miałam taki mega spokojny dzień, bo w sumie geografia była jak zawsze. Na fizyce jak zawsze nic się nie robi, to wtedy sobie pomontowałam content na następny tydzień, bo i tak miałam to w planach. Zaplanowałam go i zrobiłam sobie opisy. Później chemię jedną godzinę też nic nie robiliśmy, na drugiej godzinie mieliśmy kartkówkę, która poszła mi dobrze, dostałam minus pięć, więc jestem happy. A potem miałam dwie godziny polskiego, no i jak to na polskim, wiecie, gadacie, słuchacie, piszecie, bla bla bla. Więc ogółem taki mega, mega spokojny dzień mi minął w tej szkole. W międzyczasie byłam w kawiarni i zakupiłam pyszne takie jakby ciacho w pudełku, mogę to chyba tak nazwać, oraz kupiłam sobie kawę różaną. Bardzo interesujący smak. Nie mogę powiedzieć, że to jest jakieś mega przepyszne, ale nie mogę też powiedzieć, że to jest niedobre. Jak będziecie mieli jakieś okazję, to sobie spróbujcie, bo taki bardzo ten smak jest e, interesujący. Teraz jak wróciłam do domu, zjadłam sobie tosty. Nie chcę robić obiadu, bo chcę sobie wieczorem zamówić pizzę i sobie obejrzeć filmy. Taki mam plan na dzisiejszy wieczór. I ja mam wrażenie, że w każdą sobotę mam ten sam plan, a on to mi się nigdy nie udaje, ale dzisiaj chcę, żeby mi się to naprawdę udało. I rzeczy, które chciałabym jeszcze zrobić przed tym moim wieczorem filmowym, to poćwiczyć, umyć się, ogarnąć, nagrać podcast i zmontować podcast, bo miałam go nagrać już wczoraj, albo w, w ogóle w czwartek miałam go nagrać, tak wstępnie, później przełożyłam na piątek, no i dalej go nie nagrałam, e, więc też muszę to dzisiaj zrobić, no i muszę dzisiaj zmontować, on w ogóle już powinien być zmontowany i tak naprawdę od półtorej godziny powinien być już dostępny, bo staram się wstawiać filmy o piętnastej.
Więc mhm, no, dopiero go będę nagrywać. Mam nadzieję, że do tej, nie wiem, osiemnastej, dziewiętnastej jakoś się wyrobię z tym wszystkim i że będę mogła już sobie włączyć wtedy ten film, zjeść sobie pizzę, bo już się nastawiłam, że chcę pizzę i już się, no tak mam ochotę, jakbym mogła, to bym już teraz zamówiła. Do tego byłam też na chwilę w sklepie, bo miałam pół godziny do autobusu i żeby nie siedzieć na polu, weszłam do sklepu i przy okazji kupiłam sobie wodę gazowaną oraz nową butelkę, bo tamta mi się już popsuła, więc jestem zadowolona. No i teraz sobie trochę poćwiczę, chociaż nie chce mi się strasznie, bardziej bym się może porozciągała czy coś, ale to wiem, że bardziej kwestia lenia niż że jestem naprawdę zmęczona, bo nie miałam za bardzo czym by się dzisiaj nawet zmęczyć, więc trochę się przymuszę i sobie zrobię jakieś ćwiczenia, które znam i lubię, potem się też może trochę porozciągam i pójdę się umyć i ogarnąć, no bo i tak już dzisiaj nie mam w planach nigdzie wychodzić. Uważam, że nie ma lepszej energii i lepszego uczucia niż zarąbisty trening do zarąbistej muzyki i sesja taka, sesja? Nie wiem, czy mogę nazwać sesją. Chodzi mi po prostu o taki czas spokojnego rozciągania, takiego mega intuicyjnego, że robicie ćwiczenia, które chcecie i tyle, ile chcecie, że nie, że macie jakiś filmik. Uważam, że to jest coś wspaniałego. Pomimo, że wiem, jak wspaniałe to jest, to i tak ciężko mi nadal wprowadzić ten nawyk rozciągania. Nadal nad nim pracuję i idzie mi on gorzej niż lepiej. Też kwestia tego, że teraz zaczęła mi się praca na pełen etat i troszkę muszę sobie <laughs> przeorganizować swoje życie. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda wbić w ten nawyk rozciągania, bo wiem, że mi się uda, ale nie wiem kiedy, mam nadzieję, że jak najszybciej. I teraz będę się już ogarniać do mycia i ogółem się umyję. Umyję to moje tłuste kłaki, bo już mnie łeb cały swędzi od rana, gdzieś tam co chwila tylko tu, tu, tu. I mam takie kurcze, nie drap się, bo jeszcze sobie pomyślę, że trzyma, że po prostu łba nie umyłam wczoraj. E, więc teraz się będę ogarniać i postanowiłam, że nagram podcast i jak go skończę nagrywać, to zamówię sobie pizzę i po prostu podczas montowania zmontuję tyle, ile dam radę w czasie oczekiwania na pizzę, żeby ten czas gdzieś mi się zapełnił, ponieważ jest sobota wieczór i podejrzewam, że będzie dużo zamówień, więc mogę nawet czekać do dwóch godzin na tą moją pizzę. Dlatego postanowiłam właśnie, że w tym czasie sobie zacznę montować ten podcast. Może zdążę go nawet zmontować całego i wstawić, to by było idealnie.
Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Teraz w każdym bądź bądź razie idę się ogarnąć, by już mieć to z głowy. Nie wiem czemu, ale jak ogarniam się wcześniej, na przykład o osiemnastej, siedemnastej czy dziewiętnastej, gdzie to są takie wczesne godziny na ogarnianie się dla mnie, to mam wrażenie, że mam więcej czasu wieczorem. Tak jakby mi ktoś dołożył dodatkową godzinę, jakby wiecie, brawo, wykonałaś jakąś czynność wcześniej, to masz tutaj dodatkową godzinę, e, wykorzystaj ją dobrze. I ja się tak dosłownie czuję, jak umyję się wcześniej, bo nie, jak myję się wieczorem, to dalej mi to zajmuje godzinę, ale mam wrażenie, że tracę tą godzinę. Nie wiem czemu, jakoś tak mój umysł to jakoś dziwnie pojmuje, pomimo że wiem, że tak nie jest, bo to jest jakby dalej godzina na mycie się, co nie? To nie tak, że czas staje w miejscu, ale mam jakieś takie odczucia, dlatego postanowiłam, że dzisiaj się umyję wcześniej, żebym później miała taki spokój, że nie muszę tego robić i mogę sobie spokojnie oglądać filmy, nie, nie zwracając uwagi na czas i nie mając z tyłu głowy tego właśnie, że ej, jeszcze musisz znaleźć tą godzinę na to umycie się, z czego z myciem włosów czasami to potrafi nawet zająć dłużej. I w ogóle zapomniałam Wam o tym powiedzieć, spróbuję Wam o tym mówić przy okazji rozpakowując się jedną ręką, ale dzisiaj udało mi się dwa razy wyjść z mojej strefy komfortu, jeśli chodzi o nagrywanie, jestem z siebie mega, mega dumna. Pierwsza rzecz to była, gdy byłam w kawiarni, to zapytałam pani, czy mogę ją nagrać i to się może dla kogoś wydawać mega proste, ale dla mnie zawsze to było bardzo stresujące. I dzisiaj jakoś tak samo to ze mnie wyszło, w ogóle dopiero po fakcie miałam takie, kurwa, Martyna, odezwałaś się, wow, brawo ty. I, no, ale to naprawdę po fakcie, może też dlatego, że byłam z koleżanką, ja mam jakoś tak, że jak jestem z ludźmi, to też mi jest łatwiej na przykład nagrywać, jeśli jestem z ludźmi, z którymi czuję się komfortowo, więc to może kwestia tego, że tak po prostu wzięłam i zapytałam, czy mogę nagrać, jak pani mi robi kawę. Chociaż i tak z tego kadru, który nagrałam, praktycznie nic nie było widać chyba, bo jeszcze nie wiem, nie montowałam, ale podczas nagrywania, jak na to patrzyłam, to to wyglądało tak, że mm, uzna... chyba nie wiem w ogóle, czy to wstawię do filmu, ale sam fakt. Oraz druga rzecz, też związana z nagrywaniem, to dałam, znaczy dałam, prawdopodobnie Wam dam, nagrałam urywek swoich ćwiczeń, bo o ile jeśli chodzi o rozciąganie, to to mi jakoś nie przeszkadza wstawiać, bo rozciąganie jest stojące w miejscu, więc tam na pewno wszystko wygląda idealnie. A jeśli chodzi o ćwiczenia, w szczególności jak ja sobie robię te moje dance party, gdzie ja totalnie nie zwracam uwagi na to, czy mam napięty brzuch, czy moje biodra idą tak jak powinny, czy odpowiednio układam ramiona i tak dalej, tak jak na przykład zwraca się uwagę w tańcu, tak jak na przykład w high heelsach, trzeba zwrócić na to uwagę, trzeba tego pilnować. Tak jak sobie tańczę w domu, tańczę w domu, to totalnie mam na to wywalone i z tego powodu często nie nagrywam, jak tańczę tak w domu, bo bardzo mnie to stresuje, że to nie jest właśnie idealne, że ja nie pilnuję tego ciała. Z jednej strony fajne jest to, że tego ciała nie pilnuję, a z drugiej strony mega mnie to stresuje. Tak więc wyszłam trochę ze swojej strefy komfortu i nagrałam Wam aż kawałek, jak robię aż jeden ruch. Brawo ja, tak wiem, jestem świetna. No, więc to są takie moje dwa małe osiągnięcia tego dnia.
Idealny outfit do odbierania pizzy, co nie? Piżama ze Shreka, bluza z Grincha i moje włosy, które są w pół mokre, w pół suche i jeszcze nie rozczesane. Chociaż nie wiem, czy to pizza, czy moja siostra wróciła do domu. Zaraz się przekonamy. To była pizza! Akurat skończyłam idealnie montować podcast, więc będę mogła go pobierać, przy okazji jeść pizzę, oglądając Barbie, bo wybrałam sobie wcześniej dwa filmy, Egzorcysta Papieża i Barbie, ale nie wiem, czy dam radę obejrzeć dwa, bo już czuję, że jestem zmęczona. Tak więc ja przygotowuję sobie jeszcze mm, talerz do tej pizzy, ketchup, chciałam powiedzieć długopis, ta jasne, nóż i będziemy oglądać i zajadać się przepyszną pizzą, której bardzo dawno nie jadłam.
Chciałam ładnie wyciągnąć pizzę z pudełka i dać na talerzyk, oczywiście musiało nie wyjść, ale ogólnie powiem Wam, że nie wiem, czy to kwestia tego, że dziś jest sobota i mają dużo pi- pizz i mogą robić trochę na odwal, ale to ciasto jest strasznie dziwne. Nawet na początku, w pierwszym momencie pomyślałam, że jest zepsute, ale nie, chyba jest wszystko ok, ale jest takie mega dziwna jest dzisiaj ta pizza. Też w ogóle jak ją otworzyłam, to była jakaś powyginana jakby w tym pudle, to nie wiadomo, co się z nią działo. Ale ogółem jest dobra, smakuje tak jak zawsze, tylko po prostu dziwnie się zachowuje. Jak dla mnie osobiście najważniejszy jest smak, nie wygląd, to jest dla mnie rzecz drugorzędna. Więc smakowo smakuje tak jak zawsze, ale no, tu akurat po tym kawałku nie widać. Tutaj się tylko trochę z przodu rozwalił, bo te dwa najgorsze już zjadłam, które były. Eee, no, ale taka dziwna jest trochę. Dobra, ale teraz lecimy oglądać Barbie. Jezu, tak bardzo nie mogłam się doczekać, aż ten film będzie gdzieś dostępny. Mega chciałam go obejrzeć. Skończyłam właśnie oglądać i mega fajny był ten film, podobał mi się i to bardzo. Choć szczerze, kurczę, ja myślałam, że to będzie trochę inaczej. Ja myślałam, że większość tej fabuły będzie się działa w prawdziwym świecie, a nie w tym Barbielandzie. I nie wiem, może przez to, że tyle się o tym nasłuchałam, to chyba miałam ogromne oczekiwania. Film jest naprawdę fajny, mi się mega spodobał, ale jednocześnie czuję jakiś taki niedosyt, właśnie, może właśnie tym, że trochę inaczej sobie to wyobrażałam oraz tak wszyscy nakręcali na ten film, że miałam takie wygórowane oczekiwania, ale jest tu u mnie takie siedem i pół albo osiem na dziesięć, więc naprawdę dobry film. Jak nie oglądaliście, to Wam polecam, bo jest teraz na Netflixie dostępny. Miał kilka wspaniałych momentów, które no, dały do myślenia. I jeszcze na pewno nieraz obejrzę ten film i naprawdę wspaniały, właśnie tymi takimi momentami. I niby gadamy o głupiej lalce, a to wszystko jest takie głębsze. Mm, mega mi się to spodobało. Ten taki głębszy przekaz i w ogóle. No, fajne to było. Oraz śmiechłam kilka razy. Były tam takie fajne sceny, gdzie po prostu wzięłam i śmiechłam, bo nie dało się inaczej.
No, fajny wieczór. Brakowało mi takiego. W ogóle z pizzą, z filmem, tak spokojnie, totalnie, bez żadnego pośpiechu. Dawno nie miałam takiej chwili. Teraz już idę spać, em, bo jestem już zmęczona, jeszcze do tego się najadłam, a wiecie, jak fajnie się śpi po najedzeniu. Prawdopodobnie każdy choć raz to przeżył, więc też chcę już iść spać. Tak więc już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że te dwa dni razem wam się spodobały. Widzimy się w kolejnym vlogu. Bye, bye.